Leżałem sobie i myślałem, kurde, jaki odcinek by tu dla was nagrać. Wpadłem na idealny pomysł. Zagrałem samymi pistoletami w C S dwa. Chciałbyś wygrać takiego U S P S Łami Szczęka totalnie za darmo? Na moim Discordzie właśnie trwa giveaway, tak więc wbijaj, link jest w opisie. A jak mi poszło, możecie zobaczyć w dalszej części odcinka. Dobra, tak więc jesteśmy już w grze i lecimy sobie tutaj. Oczywiście w pierwszej rundzie pistol musi być, bo no innej broni nie zagramy niż pistolet w pierwszej rundzie. Jezus, ale mi sprzedał bombę. Czy nasz teammate to ugra? Niestety nie udało się. Jezus Maria, ale jak to nie wchodzi w głowę?
Smoke mid.
Przetestujmy rewolwera.
Go. I phone smoke mid.
Ja pier... No i leży.
No.
O Jezus Maria, ja go nie widzę, no. Wróci. One more middle. Dobra, jednego dziabnąłem chociaż.
Pushing top mid.
O kurna. No spier... On tu dalej jest. Jak ja go nie zabiję niby? Nie, to, to jest niesamowite, no. I mamy pierwszą połówkę, ja mam tylko trzy killa, no wstyd. No ale mam dziewięćset damage, to dziewięć killi powinienem mieć prawie, tak? Zawsze w drugiej połowie odcinka lepiej mi idzie. Może teraz coś zabijemy. To nie mogę, no nie wytrzymam, no. No co chodzi, no czemu ja takie bomby dostaję, no?
On.
No bo
Upper mid and tunnel.
Nie, ammo się skończyło. Ale dwóch zabiłem. Jest już progres, widzowie. One lower. O, jeszcze mu heada dałem. O, jaki wylew! A, bo on jest na blisko short już. Spoko, że ja go słyszę, jak on leci plus W, nie? Dobra, po wylewie, ale się udało. No czemu ja go nie zabiję, no? O co chodzi? No nie, czemu ja nie mogę zabić? Czemu nie mogę zabić?
Nie wiem, nie wiem, no tyle, już nigdy nie zagram w tą grę.
Brakuje ci skinów i chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki? Na GeForce Skins z moim kodem dostajesz pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynię MIL SPEC. Macie tutaj ró- różne metody płatności, od blika po przelewy do płatności skinami, PayPal oraz kryptowalut. Macie to totalnie za darmo. Wbijajcie, link w opisie. Macie.
A jeśli format takich filmów Ci się podoba, zostaw koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale i napisz w komentarzu jakiś ciekawy pomysł na kolejny filmik, który mógłbym zrealizować. Trzymajcie się, siemka, pozdro.